Zaczynałeś od poezji śpiewanej, ale to ty odnalazłeś w sobie pasję do śpiewania, czy ktoś ci ją pokazał?
Najgorszy był moment przechodzenia tej mutacji głosowej. Jak się ona już była na takim wykończeniu, <laughs> że to była jakaś masakra. Pamiętam, że byłem trochę niegrzeczny w gimnazjum i pani za karę, żebym miał troszkę.
Mhm. Tylko trochę.
I pani za karę mi powiedziała tak, jak chcesz mieć dobre zachowanie, to musisz chodzić na kółko teatralne. Mówię, świetny pomysł, czemu nie? No i zawalczyłem o to lepsze zachowanie, chodząc na to kółko teatralne i tam podczas prób w BCK u nas w Brzegu grałem na fortepianie, jak była przerwa i coś tam zacząłem sobie śpiewać, chyba to była Halleluja, na klasyczek taki.
Mhm. Mhm.
I pani to gdzieś usłyszała z backstage'u i powiedziała, czemu ty nie mówiłeś, że ty śpiewasz? Ja mówię, bo nie wiedziałem, że będę śpiewał. Ja tak bardziej w domu śpiewałem. No i zaczęła mnie wysyłać na jakieś konkursy. Kilka udało się nawet wygrać.
Mhm.
Czasem jakieś drugie miejsce. Jakąś P3 się wygrało, to było na czym słuchać.